W dzisiejszym odcinku budowy kampera. Zmagania z internetem L T E, instalacja smart home w autobusie, montaż przetwornicy dwadzieścia cztery dwieście trzydzieści na stałe i pierwsze poważniejsze kopnięcie prądem. Nie ma w kolejnym dniu budowy kampera, jednym z ostatnich prawdopodobnie odcinków, jeśli chodzi o budowę taką full time. Ja jestem już po czterech nocach chyba tutaj, mimo tego, że autobus jest troszkę pochylony w tamtą stronę. Śpi się bardzo wygodnie, mieszka się bardzo wygodnie, ale już zauważyłem jeden ważny problem tutaj. I mimo tego, że izolacji jest dość dużo, wnętrze potrafi się strasznie nagrzać w ciepły dzień i tak jak wczoraj było ciepło i duszno, było z dwadzieścia pięć stopni chyba albo dwadzieścia sześć, to tu był upał. I co najlepsze, to nie w godzinie, kiedy jest największy upał, tylko to ciepło oczywiście powoli penetrowało ściany, izolację i nagrzewało powietrze. I tutaj nieznośnie było dopiero koło godziny piętnastej tak naprawdę. Bez klimatyzacji się tutaj nie obędzie, albo musiałbym, nie mając klimatyzacji, spędzać największe upały po prostu na zewnątrz, szukać cienia. Przyszły mi dzisiaj paczki, które teraz otworzymy. Pokażę Wam, co zamówiłem i weźmiemy się za montaż tego, bo muszę to zrobić, żeby zamknąć już tutaj sufit. Mamy dwa metry przewodu, który ma wystarczyć od przetwornicy, która będzie tutaj za fotelem kierowcy, do akumulatoru rozruchowego. Muszę to tak poukładać, żeby wpiąć do klem. Drugi temat, Archer C sześć U, router Wi-Fi. To będzie mi rozprowadzać Wi-Fi po autobusie jako główne urządzenie i do niego będą podpięte wszystkie sprzęty. Będzie podpięty do niego telefon, wszystkie sprzęty smart home i najpierw będę korzystał z L T E, bo zazwyczaj taniej wyjdzie niż zamawianie Starlinka. W miejscach, w których będzie słabo na przykład działało L T E, jak będę chciał gdzieś na dziko nocować, to awaryjnie będzie działał też Starlink. Z polecenia na grupie, na której jestem odnośnie budowy kamperów z autobusu, dużo osób podobno tego sprzętu używa i sobie chwalą. Tylko tutaj minus jest taki przy tym sprzęcie, że tę antenę trzeba ustawiać kierunkowo. Używane, przetestowane i niby sprawne urządzenie to jest modem zewnętrzny, do którego wkładamy kartę na internet. Taki był kolor oryginalnie, teraz jest żółty. Pomalowany na czarny mat, myślę, że byłoby spoko, gdyby mi się go udało ładnie pomalować, odświeżyć troszeczkę i właśnie zamontować na dachu. Zaraz pójdziemy zobaczyć, jak będzie tam wyglądał i czy będzie pasował. Tak, żeby od czoła był przymocowany do tej rampy całej, którą mam zbudowaną. Troszkę to jest większe niż myślałem, szczerze mówiąc.
Myślałem, że to będzie mniejszy sprzęt, a teraz obawiam się, że sporo do góry będzie wystawał ponad tą moją zabudowę. To był router, który jest zazwyczaj stosowany właśnie z tym modemem zewnętrznym, ale on podobno tak średnio się spisuje, jeśli chodzi o Wi-Fi, o zasięg, o przepustowości, gdzie sobie leżał gdzieś tam schowany w szafce, w opakowaniu. I do tego modemu na zewnątrz muszę doprowadzić tylko jeden kabel P O E, połączenie tak jakby skrętki zwykłej z przewodem zasilającym. Tutaj było wymagane przeorganizowanie tej przestrzeni, czyli na początku będzie głośnik, bo on fajnie zasłoni tą dziurę, w którymi idą kable internetowe. Następnie będzie Starlink, bo fajnie zasłoni gniazdka i zasilacz. I za nim na samym końcu będzie router Wi-Fi, a tutaj, tutaj nie wiem co będzie. Przewód już tutaj mam troszeczkę przepchnięty, więc też odkręcę od razu tą puszkę. Wyciągnę sobie tyle przewodu, ile trzeba. Puścimy potem w ścianie tutaj przewód i poustawiamy już to wszystko tak, jak ma być. Jakby mi się udało zamontować tak, podobno dobry byłby delikatny kąt, ale to jest chyba za duży kąt. Tak jakbym zamontował, się fajnie zmieściło, ale z kolei chyba nie będzie tak sygnału łapać fajnie. O, patrzcie, jaka sarna biegnie. Ale o cicho. O. I znowu nam jest potrzebne tak naprawdę troszkę tylko tego przewodu. Dzięki takiemu splątaniu antena sobie może wisieć na tym kablu praktycznie. Niezbyt to atrakcyjne. No coś będę musiał wykombinować, bo to niezbyt ładnie wygląda. Przeprowadziłem przewody w ścianie, nadmiar pozwijałem i również zostawiłem wewnątrz niej. Po czym przykręciłem z powrotem płyty. No i tak, tutaj mam już gotowe, wyklejone spód półki, przewody poprowadzone, więc już układam na gotowo wszystko tutaj. Po ułożeniu wszystkiego na swoim miejscu, tak mniej więcej będzie się to prezentować. Obok coś tam jeszcze zmieszczę ze sprzętów elektronicznych, jakaś konsolka czy rzutnik. Następnie zabrałem się za zrobienie grubszych przewodów do przetwornicy dwadzieścia cztery dwieście trzydzieści, która będzie używana w trakcie jazdy do dodatkowego ładowania baterii czy zasilania sprzętów, bo te, które były oryginalnie, wydają mi się trochę słabe. Ustawiłem przetwornicę na miejscu i na tym skończyłem dzisiejszy dzień. Zaczynam dość późno, bo musiałem rozwiązać pewien problem, który się pojawił w związku z komentarzem, który tutaj kolega napisał na kanale odnośnie tego, dlaczego jest prąd w gniazdkach dalej, mimo tego, że wyłączam bezpiecznik, ponieważ zastosowałem nieodpowiednie bezpieczniki do tego rodzaju instalacji. Bezpieczniki zainstalowałem jeden P, czyli pojedyncze, które izolują tylko przewód fazowy, a przewód neutralny, to znaczy taki, który myślałem, że jest neutralnym, bo tak też jest opisany na falowniku jako N, też jest Przewodem fazowym chyba, jeżeli dobrze to rozumiem. I każdy z tych przewodów, tak jak tam kolega w komentarzu pisał, za co bardzo dziękuję, Karol chyba, że po prostu falowniki w większości mają fazę zmienną, czy jakoś tak to się nazywa? Chodzi o to, że na każdym przewodzie, który wychodzi z falownika do zasilania A C, jest po sto czternaście woltów napięcia i one łącznie dają około tych dwustu trzydziestu woltów. Więc skoro spiąłem tego neutrala, który w teorii miał być neutralem do tej szyny, to na tych przewodach cały czas jest prąd gniazdka. sto czternaście woltów, ale jest, nawet jeżeli wyłączę te. To jest pierwszy raz robię taką instalację, uczę się, popełniam błędy. Nie miałem świadomości, że taki prąd wychodzi z falownika, w sensie, że oba są przewodami fazowymi, tym bardziej, że na falowniku jest podpisane ewidentnie L i N. Wczoraj pozmieniałem przewody tutaj na te porządniejsze, bo to jest dwa metry kabla, więc na takim tam, który był cienki, mogłoby być ciężko, żeby to działało i się nie przegrzewało. Teraz będziemy wiercić dziury, muszę iść tam od spodu, zobaczyć, w którym miejscu mogę wywiercić, żeby nic nie wiercić przy okazji, nie, nie wiercić niepotrzebnie przez jakieś profile, na których to wszystko jest wsparte. Wywiercę dwie dziury i puścimy i poustawiamy to wszystko. Ja muszę też zrobić ważną rzecz, zaprojektować sobie zabudowy tutaj. Nie jest jakoś wywalone do góry. Sytuacja wygląda tak. I my gdzieś stąd musimy się wpuścić przewodem. Kurde, jest w dobrym miejscu. Będę musiał jeszcze od spodu rozwiercić na pewno blachę. Zalejemy też masą bitumiczną, żeby te przewody się nie przecierały podczas pracy. To będę chciał wsunąć. W razie potrzeby wysunięcie, wsunięcie, wszystko działa. Ja jeszcze pospinam w kilku miejscach trytytkami i tyle. I potem tam oczywiście masa uszczelniająca, żeby zalać porządnie. Elastyczna masa, która będzie tam podczas drgań powodować, że nie będzie się ocierać tutaj o te krawędzie. Idziemy zobaczyć, czy działa ten falownik. Falownik działa, taki mamy obecnie stan magazynu. Trochę mało chyba. Ale dzisiaj będziemy go odpalać i zobaczymy, czy po odpaleniu będzie to działać tak, jak planuję. I mamy tutaj coś takiego. To będzie pewnie gdzieś na zewnątrz wywalone. Dość długi przewód U S B. Remote działa i będzie nam wskazywać napięcie aktualne akumulatora, więc spoko, to będzie na zewnątrz. Można działać na tym z pominięciem tego przycisku. Fajnie, bo będę miał to na zewnątrz. Tutaj sobie zrobię zabudowę. Tu będzie wystawać wyświetlacz i dzięki niemu będę w stanie sobie sterować tym wszystkim. Zaraz zobaczymy jeszcze po odpaleniu autobusu, jak to się będzie zmieniać. Stąd z tego gniazdka wyprowadzić przewód dwieście trzydzieści woltów do falownika, który będzie czytany jako sieć. I tędy przepuścimy przewód sobie w peszelku.
Gniazdko z falownika tamtego, w którym będzie prąd dopiero po podłączeniu falownika. Teraz musi... Dzisiaj kończymy robotę. Co udało mi się w ogóle zrobić do tej pory, bo już jest środa i tak naprawdę nie za wiele zrobiliśmy. Przepuściłem sobie tą antenę na zewnątrz, poukładałem to wszystko tutaj, poprawiłem. Jest już poukładane tak jak będzie finalnie. Tylko jeszcze muszę tutaj podpiąć P O E injector, który będzie zasilał tą antenę zewnętrzną z modemem. Podpiąłem przetwornicę trzy tysiące watów od Vevora, która będzie mi służyć jako doładowanie z akumulatora rozruchowego i z alternatorów w trakcie jazdy baterii, jak będzie mniej słońca. Ale to raczej będzie służyć awaryjnie i w takich warunkach jak dzisiaj to ona w ogóle będzie wyłączona. Tak jak mamy pełno prądu z paneli, myślę, że nie ma sensu nawet jej włączać. Porobiłem tutaj na tych półkach góry, mamy już linoleum przyklejone, więc mogę sobie tutaj rzeczy układać na tych półkach powoli. Tutaj mamy przepuszczony peszel. On sobie leży luźno, tutaj nic mu nie będzie. Zamykamy tą klapkę. Tutaj sobie wychodzi, tu jeszcze mogę tą masą uszczelniającą na pewno doszczelnię. A tu to wygląda obecnie tak. Czyli to gniazdko po prostu jest przetwornicy gniazdkiem z dwieście trzydzieści woltów dodatkowym tutaj. Jeszcze Wam pokażę tylko, że to wszystko działa. Włączyć przetwornicę i tutaj się pojawi zaraz, że sieć jest. Link do tej przetwornicy, jakbyście byli ciekawi, bo wydaje mi się, że jest dość sensowny stosunek ceny do jakości, jeśli chodzi o Vevora. To też będzie w opisie filmu dzisiaj. O, teraz jest pokazane, że jest sieć dwieście trzydzieści trzy. Widzicie, że idzie z paneli na falownik, ładuje i jeszcze wysyła na odbiorniki. I z paneli idzie na ładowanie. Ciekawe, bo z przetwornicy idzie prąd bezpośrednio na odbiorniki. Potem to jeszcze sprawdzimy na włączonym silniku. Już pochodził z dziesięć minut, może piętnaście. Bank energii dziewięćdziesiąt dziewięć, minus jeden, osiem ampera. Akumulatory autobusowe naładowane, więc włączyłem przetwornicę Vevora, żeby zobaczyć, jak to będzie chodzić. Falownik jest tak ustawiony, że najpierw bierze prąd z paneli, następnie z sieci i na samym końcu z baterii. Jest już po zmroku, więc falownik prąd bezpośrednio z przetwornicy przesyła na odbiorniki w trybie bypass. Ciekawa funkcja, dzięki temu będę mieć znacznie mniejsze straty prądu z alternatora. W szczytowych momentach na przetwornicy pokazało się ponad dwa kilowatogodziny prądu. Po jej wielkości myślę, że te trzy kilowatogodziny, które deklaruje producent, jest jak najbardziej realne. Siema, w kolejnym dniu. Dzisiaj robotę zaczynamy od planowania.
Znaczy ja już to zrobiłem, nie pokażę Wam, co robiłem. Porozpisywałem sobie formatki dla Eryka, bo Eryk mi załatwi za darmo płytę M D F-kę, a panele tapicerowane, które będziemy robić razem chyba za łóżko. Przykleimy to ładnie i będzie spoko. Z M D F-kę i sklejki formatki też porysowałem, bo ze sklejki trzeba będzie zrobić parapety i obróbki nad oknami. Wnęki tą szafkę, w której będzie stać kwiatek. Porysowałem to sobie wszystko, zobaczyłem sobie, jakich rozmiarów mają być te panele, tak żeby fajnie sobie to weszło tam, gdzie planuję i wyglądało w miarę. Łącznie dziewięć paneli tapicerowanych, prawdopodobnie kolor jakiś taki, bo zielony, kurde nie wiem, może zielony taki tapicerkę kupię wszędzie zieloną i tak samo będą te panele, tylko nie taka butelkowa zieleń jak jest pościel, tylko zieleń taka miętowa, taka trochę wyblakła. Pokażę Wam projekt, to jest ta wnęka cała. Pokażę Wam zaraz, jak liczę też formatki sobie i przepisuję, bo komuś się przyda, jeśli robicie w SketchUpie projekty. Są pro programy, w których jak narysujecie takie coś, to Wam rozpisuję od razu formatki i nie musicie się bawić tak jak ja. A ja jak już mam narysowany projekt szafki, to sobie biorę taką szafeczkę, przez kopiowanie przesuwam, zostawiam oryginał i sobie mierzę poszczególne elementy, ile ma wysokości, ile ma szerokości. I zapisuję taką formatkę. Jak ją zmierzę, to usuwam. I dzięki temu wszystkie formatki mam rozpisane, gotowe do wycięcia, przyjadą mi tylko do poskręcania. Poskręcamy z Pawłem z Przygoda T V. Może kojarzycie, część z Was pewnie, która się interesuje majsterkowaniem, to kojarzy. Gościu też z Rzeszowa, spoko gościu, był u mnie tutaj odwiedzić mnie i stwierdziliśmy, że coś tam sobie wspólnie nagramy. On mi pomoże skręcać, tutaj formatki przyjadą gotowe, on ma sprzęty i wszystko, więc do nawiercania pod kątem, do ukrytego montażu, więc jakoś fajnie te szafeczki ze sklejki mam nadzieję, że uda nam się poskładać. No i druga tutaj taka szafeczka, one u góry będą miały taką jakby półkę pięciocentymetrową, w niej położę pewnie jakąś matę i już Wam pokażę, do czego mi ta szafka. Tylko ta szafka będzie tutaj. Najpierw trzeba zabudować pod tą rurą. Rurę trzeba będzie oczywiście okleić i zamontować tak, żeby się nie przesuwała, żeby na stałe była. I taka szafeczka, żeby się zmieściła pod tą rurą, dotąd i dotąd. I ona będzie jeszcze nad rurę wystawać właśnie ta część taka półkowa. I rura będzie wtedy ładnie zabudowana sklejką z każdej strony. Ze sklejki też sobie porobiłem paski tutaj, pomierzyłem. I druga szafka tutaj, szafka na falownik. Patrzcie w ogóle, jaka pogoda. I wyobraźcie sobie, że bank miał rano, z samego rana dziewięćdziesiąt cztery procent i sześć procent nabiło do ósmej trzydzieści w taką gównianą pogodę, gdzie cały czas padał deszcz. Tutaj do tej przetwornicy z Weworka takie drzwiczki rewizyjne, które będę sobie otwierał i tam mógł ewentualnie coś włączyć, wyłączyć, wpiąć do gniazdka, jak będę potrzebował stąd zasilanie, chociaż stąd. Po coś tu przyszedł? No po coś tu przyszedł? To ty! Łeb cię swędzi, co? No nie jest taki pieszczoch za bardzo, a przyszedł się tu pieścić troszkę. Powiedz coś do widzów. Daj głos.
Super. Jak już Leo dał mi spokój, zabrałem się za izolację ściany między kuchnią a łazienką. Standardowo cztery centymetry X P S-a między słupkami. Wywierciłem jeszcze miejsce na puszkę, w której będzie włącznik smart oraz zwykły z dwoma przyciskami. Oprócz tego będę musiał tam zmieścić jeszcze kilka złączek Wago. Tak wygląda ten włącznik Sonoffa. Przewody, które idą do oświetlenia, dajemy tutaj w miejsce L, out i N. I tak to mamy pospinane, teraz to idzie do włącznika. Tą puszkę sobie, jak widzicie, troszeczkę tutaj pouszkadzałem, żeby zrobić miejsce, bo tu będzie trochę tych przewodów, bo tu jeszcze oprócz tego i oprócz włącznika będą dwie złączki Wago, no i trochę kabli, więc żeby się to wszystko zmieściło, musiałem w taki sposób powiększyć. Podłączyłem sobie na razie, żeby sparować z aplikacją. Mamy w aplikacji podłączony już w salonie i teraz będziemy szukać tego. Żeby znaleźć urządzenie, trzeba dać dodaj urządzenie. Tutaj przytrzymać do momentu, aż będzie szybko migać. Szuka urządzenia, jest Sonoff Mini R. Dajemy dodaj, on sobie znajduje i za chwilę zmienimy nazwę. Edytuj i kuchnia. Oprócz tego mam też gniazdka inteligentne i to na przykład jest do ładowania laptopa i takich rzeczy. Nie potrzeba, żeby ono chodziło, jak mnie nie ma w domu na przykład, czy monitor, więc ono się będzie wyłączać automatycznie, jak będę wychodził i włączał alarm. Tak samo będzie się wyłączać pompa wody, tak samo będzie się wyłączać boiler elektryczny. Na dzisiaj kończymy robotę. Myślałem, że będę robił ogólnie w tym odcinku Smart Home, ale widzę, że tego Smart Home'a będzie niewiele. Ja tu sobie poukładałem już gniazdko, tylko nie jest podpięte jeszcze do prądu. Tutaj wypuściłem przewód, nie potrzebuję żadnego zasilacza, bo to będzie wpięte bezpośrednio do instalacji dwadzieścia cztery wolty. Ścianę zaizolowałem, poprowadziłem instalację. Tu jeszcze jest jeden przewód sterujący właśnie do tego czujnika poziomu cieczy. Dzień dobry w kolejnym dniu. Poprzychodziły mi paczki i będziemy je dzisiaj montować i prawdopodobnie zamkniemy instalację elektryczną w znacznej części, w tej najważniejszej. Przyszły mi bezpieczniki P dwa, B szesnaście na przewód neutralny i przewód fazowy. Przyszedł mi wyłącznik główny, który będzie na samym początku. Tamte mam z Eatona, dość drogie zabawki, ale to jest główny rozłącznik, który będzie rozłączał prąd cały z falownika, więc już mamy główne bezpieczniki. Przyszły mi lampki zewnętrzne, które zamontujemy z lewej strony kampera. Coś podobnego jak tam miałem, więc będziemy mieć oświetlenie na zewnątrz już gotowe. To jest lampka, którą zamówiłem na front. Sztuk cztery takich zamówiłem. Planuję je umieścić. Kurde, ładnie to wygląda. Tylko ciekawe, jak będzie z przykręceniem. Dwie na przodzie i dwie pod skosem, żeby mi dawały światło takie Na cały front. Nie wiem, czy to się uda tak przykręcić, jak planuję i czy to będzie świecić tak, jak planuję, ale cztery takie lampki. Zobaczymy, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że tylko, że przewód nie będzie za cienki, który tam poprowadziłem. Ale wyglądają całkiem przyjemnie te światła robocze. N S Panel z Sonoffa, panel do sterowania tymi urządzeniami elektronicznymi wszystkimi smart, który będę miał zaraz obok komputera. Zastanawiałem się ogólnie nad miejscem, gdzie go zamontować dość długo. Myślałem, że może w salonie, zaraz przy wyjściu z autobusu, ale będzie przy komputerze i tu będę miał cały panel do zarządzania kamperem. Pierwszy raz mam styczność z takim panelem, więc nie mam pojęcia, jak to będzie działać. Czterokanałowy, inteligentny wyłącznik czy włącznik. Coś takiego. Jeszcze się zastanawiam, gdzie go zamontować, ale bardzo możliwe, że będzie w luku bagażowym, tam gdzie będzie instalacja wodna. I do niego podepnę prawdopodobnie pompę wody, boiler elektryczny, na pewno alarm. Tylko alarm będę musiał jakoś wyprowadzić tak, żeby był słyszalny, bo z luków bagażowych to nie będzie jakoś doniosły ten dźwięk tego alarmu. No i coś tu jeszcze podepniemy. Do tego mam dwa piloty, cztery trzy trzy megaherce, remote controller. No i za pomocą tego pilota on będzie się komunikował z tym i za pośrednictwem tego będzie przesyłał komendy po sieci Wi-Fi do systemu Smart Home, dzięki czemu, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno działać, bo na podobnej zasadzie miałem w domu. Dzięki czemu, y, będę sobie wychodził na przykład z kampera, wciskam ten, uzbroi mi alarm, włączy tryb taki, gdzie mnie nie ma, czyli wyłączy pompę wody, że w razie gdyby się pojawiła nieszczelność na układzie, żeby tej wody nie pompowało, nie nabijało ciśnienia, aż wypompuje zbiornik. Tylko po prostu jak mnie nie będzie, no to pompa wody nie musi chodzić. Tak samo nie będą musiały chodzić jakieś inne urządzenia. Fajny pilocik, elegancki, taki ładnie wykonany i z tym zabezpieczeniem, że nie wciśnie mi się żaden przycisk. Dwa czujniki temperatury. Jeden pewnie na sypialnię, drugi prawdopodobnie na salon. Takie małe główienka z taśmą samoprzylepną albo z taką nóżką do postawienia. Taki mały czujniczek na bateryjki, na troje drzwi, które mam. Drzwi kierowcy, drzwi pilota i drzwi tylne. I to sobie dam, co jakiś czas trzeba tylko baterię wymienić. Sam żonobijce. Przyszła żono, jeśli to widzisz, to wiedz, że nie bije mocno.
W każdym razie koszulka założona nie bez powodu, bo resztę dnia poświęciłem na walkę. Walkę z systemem Smart Home, N S panelem, czujnikiem temperatury i wilgotności powietrza, włącznikami światła i ustawieniem internetu tak, żeby to wszystko jakoś śmigało. Niestety nie była to łatwa walka i uważam ją za walkę przegraną. Dostałem nawet knockout, ale o tym trochę później. A poza tym będę musiał zmienić sprzęt, bo tutaj raz, że antena zewnętrzna nie działa tak jak powinna, mimo tego, że siedziałem i grzebałem w konfiguracjach dość długo, sprawdzanie, gdzie są najbliższe nadajniki, robienie speed testu i finalnie okazuje się, że i tak od takiego kawała modemu, który jest ustawiony na zewnątrz, z widokiem praktycznie bezpośrednio na nadajnik, małe urządzenie w środku kampera, jakim jest telefon, daje lepszy internet niż ten właśnie modem.
I to prawie pięć razy lepszy. Więc sprzęt wracam i idę w innym kierunku. Na koniec zabrałem się za sprawdzenie świateł, które mają doświetlać kampera z przodu.
Może zostanie. Zostawię jeszcze chwilę włączone i dotknę sobie tutaj, czy te przewody się nie grzeją. Jutro to poprzykręcam już tak jak ma być i sobie poustawiam fajnie wszystko na śrubach. Już wymyśliłem, jak to przykręcę. I przymontujemy też te boczne od razu. Tu będzie czujnik poziomu wody. Już mam częściowo przewody wyprowadzone. I tutaj ten N S panel będę musiał gdzieś zamontować. No i on jest tak pospinany, że możemy sobie nawet YouTube'a z niego oglądać. Ale nie jest tu obraz jakiejś super jakości. Tu mamy czujniki, mamy temperaturę. Będzie deszcz padał najprawdopodobniej za chwilę, więc idę się z Leo jeszcze szybko pobawić. E, dwadzieścia sześć stopni, czterdzieści procent wilgotności powietrza. I mamy włącznik. O kur... No, to tak kopię prąd. Bo se dotknąłem tutaj, o, wtyku. No nie dotykajcie wtyków od N S panelu. Salon. O, widzicie. No ale trzeba to zabezpieczyć jakoś, kur... żeby mnie znowu nie szczeliło. Mamy też aplikację do rekuperacji i chcę to jakoś pospinać wszystko, ale nie wiem, czy nie będę musiał Home Assistanta sobie zainstalować finalnie i tak, bo w Google Home nie jestem w stanie tego wszystkiego połączyć. To jest akurat salon rekuperacja, działa na średnim. Ten zmienimy też na średni. Tutaj tryb wywiew, nawiew można sobie wybierać i różne ustawienia, zmienić nazwę. No i jeszcze sprawdzimy, jak to wygląda w nocy.
Montażem tego oświetlenia na stałe i innymi tematami zajmiemy się w kolejnym filmie, który pojawi się po prawej stronie, jak będzie już dostępny.